Jesteście...
Tak jest, kapitanie!
Was trzeba leczyć.
Tak jest, kapitanie!
Kto pod wodą ma dom?
Cię to obchodzi?
Nie wiem, nie wiem.
Chciałbym usiąść tam przy oknie.
Państwo przeżuwają z rozwagą.
Jo tako staro jestem.
Może ten argument do pana przemówi.
Masz coś do mnie? No mam!
A kto umarł, ten nie żyje.
Jakiś problem?
Żadnego. Tłumaczyłem panu, że musi państwo...
A ja mam na myśli, że ci za...
No i w pizdu.
SpongeBob?
Wyrwałem chwast.
Wspaniale.
To obrzydliwe, jest taki miękki i śliski.
Wystarczająco daleko. Zacznij kopać.
Tak jest.
Ręka mnie swędzi, żeby panu...
Czemu?
Jego głowę wciąż widać!
Przepraszam, panie Krab, myślałem, że przyda mu się tlen.
Jemu już tlen niepotrzebny.
Nie ruszajcie się! Obawiam się, że muszę was aresztować.
Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Czego? Co?
Moja żona miała na drugie pomyłkę.
Halo, tama międzymiastowa? Ze służbami proszę.
Słuchaj, jest Stachu w domu? Nie. Aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Skoro zostaliśmy sami, zdradźmy sobie tajemnicę. Czy? Co wy? Gdzie tam? Jesteście Ale tylko, że brakuje wam towarzystwa. Chcę was...
Może zapytasz, czego nam trzeba?
Dobrze, więc czego wam trzeba?
Cię to obchodzi?
O ty ku...
Naucz się kultury.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Ja mam to
To brzmi realnie, to brzmi sensownie.
Szkoda gada, szkoda szczepić. Naprawdę, wygłupię.
Добрый вечер, сержант полиции Нечипоренко. Ваши документы.
Co to jest?
Co?
Nic.
Co?